Okej, kolejne filmowe uniwersum rozkwita. Albo więdnie. No chociaż nie wiem, które byłoby lepsze, no ale sobie przynajmniej żyje. The Conjuring. The Devil Made Me Do It. Czyli obecność 3 na rozkaz diabła? Ach, a nie mogło być po prostu The Conjuring 3. The Conjuring 3, no, obecność 3, nie mogło być, naprawdę? Ech, no w każdym razie to trzeci, albo tam 17. film w całym tym uniwersum, ale no powiedzmy, że trzecia część obecności. Tym razem w reżyserii Michaela Chavesa, którego możecie kojarzyć z Klątwy i La Llorony. I opowiada on nam historię ponownie małżeństwa Warren, czyli Eda i Lorraine, którzy rozwiązują kolejną zagadkę tajemniczego, demonicznego opętania, tym razem na pacjencie, który w sądzie po zamordowaniu kogoś twierdzi, że zrobił to, bo diabeł mu kazał. No znaczy trochę inaczej to brzmiało, no ale tytuł jest taki, no bo wiecie, po prostu było, że demonic possession i dlatego to jest jego linia obrony. Tak ogólnie muszę powiedzieć, że jak parę lat temu, jak wychodziła obecność, jeszcze nie miałem kanału, jeszcze tak trochę mniej w tym świecie filmowym i oglądałem sobie raz na rok jakiś tam horror, to obecność na mnie zrobiła świetne wrażenie. To znaczy bałem się, a ja jeszcze specjalnie sobie wtedy tak robiłem, że raz na rok włączałem sobie horror sam w nocy, tak wiecie, żeby podkręcić atmosferę. I teraz przed tym filmem obejrzałem jeszcze raz Obecność 1. Jak dla mnie film jest okej. Jak dla mnie to jest to samo, co mówiłem przy tych serialach takich jak Mare of Easttown, czyli mówiłem, że to jest kryminał zrobiony bardzo szablonowo, gdzie znamy te wszystkie klisze, ale on jest zrobiony bardzo dobrze i to działa. I tak samo, to samo muszę powiedzieć o obecności, że on jest szablonowy, sam też stworzył trochę klisz, ale wiecie, no już wcześniej istniały klisze filmów a la Egzorcysta i tak dalej, i tak dalej. W jakimś domu straszy jakaś rodzinka, ktoś jest opętany, no hej, widzieliśmy to. I <laughs> wiecie, straszna piwnica, straszny, coś tam skrzypi, coś dudni, no nie. Ale obecność 1 robiła to dobrze. Teraz uważam, że nie aż tak dobrze, jak mi się kiedyś podobało, ale robiła to okej. No i obecność 3 jest też szablonowa, ale robi to źle. I żeby było jasne, nie nienawidzę tego filmu. On jest do obejrzenia. On jest takim, jak ktoś chce iść na taki po prostu horror w kinie, żeby nie był jakiś hiperdurny, ale z drugiej strony też, nie wiem, artystyczny, żeby nie był, tylko taki właśnie o, na randkę powiedzmy, czy coś tam. To jest w sam raz. Ale ogólnie filmowo Obecność 3 jest dla mnie takim tworem, jakby to powiedzieć, taką po prostu kolejną odsłoną, żerującą na tym samym koncepcie, tylko podkręconą na sterydach trochę jak jakieś, jak Szybcy i Wściekli 24. To znaczy, jak w jedynce cały film prowadził Wzorując się na takich klasykach jak Egzorcysta, że cały film powoli prowadzi do finału, który jest wielki i taki demony. I wiecie, no to specjalnie tak wygląda, że się podbudowuje, że się wyklucza inne możliwości, najpierw się idzie naukową drogą, powiedzmy, i tak dalej. Dopiero na sam koniec już wierzymy, że to jest demon i na sam koniec mamy jakieś takie, że już nie tylko coś tam zapukało, ale naprawdę więcej się dzieje. Ten film jest otwarty sekwencją, w której dzieje się więcej niż w poprzednich dwóch filmach razem. <laughs> To znaczy, cały budynek praktycznie lata, demon się gnie, jakby był w jakimś, kurwa, tureckim cyrku. Nie, no, w sensie... No po prostu ten film w zasadzie całkowicie gubi wszystkie takie zasady typu, żeby pokazywać powoli, żeby nie pokazywać potwora, żeby wprowadzać... Nie, nie, tutaj jest pierwsza scena, jeb, demon, opętanie, więcej wszystkiego, Ameryka! Nie no, śmieję się, ale po prostu ten film jest absolutnie niesubtelny, tylko taki więcej wszystkiego, bo nie mamy pomysłu na nic innowacyjnego. Bo nie mamy, bo to jest mój problem z tym filmem, to jest scenariusz. Ja nawet nie mam problemu z tym reżyserem, który... Ja tej Klątwy La Llorony, jakkolwiek to się czyta, nie oglądałem, ale słyszałem o niej raczej złe rzeczy, albo takie mieszane złe. I powiedzmy, że no jakbym, <laughs> no jeśli takie rzeczy o tym słyszałem, no to nie byłbym napalony na ten film, ale to nie jest wina jego, tylko moim zdaniem tego scenarzysty, który po prostu nie miał pomysłu. On po prostu spojrzał na tą historię i mówi, no dobra, co my tu mamy zrobić innego niż w poprzednich filmach obecności, że... No bo to jest kolejny przykład opętanej rodzinki i Eda i Lorraine Warren rozwiązujących sprawę na zasadzie, co tu się dzieje? O, egzorcyzm jest potrzebny, musimy to rozwikłać, nie? Tę zagadkę. I ten scenarzysta stwierdził, dobra, no nie mam pomysłu do tego tak naprawdę kreatywnego, więc po prostu napchamy tutaj więcej demonów, więcej jakichś, nie wiem na ile mogę powiedzieć bezspoilerowo, nie wiem co było w zwiastunach też, ale więcej wszystkiego. Tylko to działa niestety nie na korzyść filmu, to sprawia, że film jest głupszy i jeśli od pierwszej sceny widzimy, <laughs> wiecie, opętanie, wszystko lata, to tak jakoś tak nie robi to na nas wrażenia. Poza tym, ten pierwszy film działa między innymi dlatego, że i w ogóle horrory może dlatego niektóre działają tego typu, że poznajemy powoli tych bohaterów wraz z eskalacją sytuacji. I kiedy dochodzi do kulminacyjnego momentu, to my rozumiemy, że to jest rodzina, znamy ich. Jakby, wiecie, trochę tak jesteśmy z nimi jakoś tam utożsamieni, zaprzyjaźnieni, jakoś im tam kibicujemy. To nie są dla nas takie puste kartoniki. Tutaj praktycznie tego nie ma. Tutaj ten główny opętany jest, to jest człowiek dla nas wewnątrz filmu bez osobowości, poza jednym takim właśnie tekturowym aspektem tej postaci, czyli że ma taką jedną cechę, to że na początku filmu, to <laughs> chyba nie jest spoiler, bo to jest ta pierwsza scena, ten co potem właśnie niby morduje jest w sądzie, znaczy na pewno morduje i jest w sądzie, bierze tego demona z opętanego dzieciaka, mówi odzwaj się mnie zamiast niego, co notabene jest taką chamską zrzynką z egzorcysty. Tu jest kilka takich momentów na zasadzie, że twórcy chyba robią wink wink do widowni, od jakby, wiecie, taki omaż, taki hołd dla egzorcysty, ale To wygląda bardziej jak ściąganie niż hommage. Także, no, whatever. Ale w każdym razie bierze od dzieciaka na siebie, więc mamy jakby cały jego bohater, cała jego postać opiera się o to, że o, jaki dobry z niego człowiek, wziął to na siebie, poświęcił się. Takie, wiecie, ten film nie buduje realistycznych bohaterów, w których byśmy jakoś tam wierzyli, tylko robi z nich takie tekturki, które nas nie obchodzą na dłuższą metę i które szybko zamieniają się w demona z innymi oczami i w ogóle, także to nawet nie jest... Ten film nie ma w ogóle zakrztyny subtelności i nawet jeśli chodzi o naszą główną dwójkę, ja uwielbiam Verę Farmingę, czy Wirę, ja już nie wiem, jak się czyta, bo ona mówi, że on pochodzi z Ukrainy i tam czytali Wira Farminga, teraz chyba mówią Vera, no nie, nieważne, w każdym razie ona i Patrick Wilson, który notabene ma polską żonę i takie trochę siedzi jedną nogą w Polsce, można <laughs> powiedzieć, bo dzieciaki trochę się tak, wiecie, wychowują w polskich szkołach, w Stanach i tak dalej. Także w ogóle ciekawa historia, ale przede wszystkim obydwie te osoby uwielbiam. Patryka po prostu w wywiadach jest super. Wydaje się super kolesiem, nie? Takim zwykłym ziomkiem, który jest A-listerem teraz, kurczę, hollywoodzkim praktycznie. I ten duet na ekranie, który znamy z poprzednich filmów, więc to też nam ułatwia, że już jest trochę ta wykreowana ta więź. On jest super. Oni są nie tylko uroczy, ale są tacy przejmujący, są świetnymi aktorami i się świetnie ogląda. Ten film w zasadzie, jedyne co mi się w tym filmie podobało, to oni tak naprawdę, że ten ich duet, ta ich energia na ekranie i po prostu ich lubię. Ale oni na dobrą sprawę też zostali przez ten film skrzywdzeni do takiego poziomu, że jej postać, ta Lorraine Warren tutaj, to jest praktycznie już wchodząca w świat superbohaterski. Bo o ile w poprzednich filmach to było trochę takie, że ona tam gdzieś weszła, jakąś wizję miała, coś widziała, James Wan, reżyserując jakoś tam w miarę subtelnie, to pokazał, że ona nagle coś widzi, coś jej mrygnie, nie, że jakieś zwłoki czy coś i tak, o Jezu, tu było, tu ktoś popełnił samobójstwo 200 lat temu czy coś tam, nie? W tym filmie ona po prostu ma supermoce. Oni idą na policję, policjant mówi, tak, to pokaż, który z tych noży to jest w tej sprawie. Ona jak superbohater, ten, po czym jadą samochodem i ona mówi, minąłeś miejsce zbrodni, bo ono było tam w lesie i takie... Uuu. A Ed siedzi z tyłu w samochodzie taki, <laughs> wiadomo, kurwa, jesteśmy superbohaterami. I wiecie, jest mnóstwo takich momentów w tym filmie, które mają potencjał, żeby być takimi, że fajne, ale te postaci stają się po prostu nierzeczywiste. Ci bohaterowie wewnątrz tego filmu stają się po prostu więksi niż życie i tacy wchodzimy w uniwersum naprawdę już superbohaterskie, tylko taki dark universe powiedzmy, nie? To samo się zresztą tyczy samego opętania i tego, że tego wszystkiego jest więcej. To już nie jest takie subtelne, że tam demon na pół sekundy pokazuje twarz, jak w pierwszym filmie. Tylko tutaj dosłownie co chwilę na zasadzie mryga, oczy się zmieniają i jakby to jest po prostu wszystkiego za dużo. To jest takie głupie się zrobiło. Ten film po prostu bazuje w tym samym szablonie co jedynka, ale jest po prostu głupi. Też dialogi wychodzące z ust tych bohaterów. Ten scenariusz jest po prostu słaby. Te dialogi są takie sztampowe, takie... No nie wiem, całkowicie ta trójka gubi urok jedynki związany z tym, że czujemy, że to jest realistyczne, że takie, że zwykła rodzina, że zwykli ludzie, którzy normalnie próbują rozwiązać sytuację, nie? Bo na tym się bazuje takie filmy. Że właśnie próbujemy tak, o kurde, co by było, gdyby to było naprawdę, nie? Ten film to gubi, ten film po prostu jest takim kolejnym horrorem, gdzie się dzieje wszystko, co się może wydarzyć i Jakby mnie to całkowicie nie interesuje, nie? Ja już w ogóle pomijam całkowicie aspekt tego, że to jest na faktach, oczywiście ta dwójka oszustów, tych Warrenów, co już obydwoje nie żyją, no to <laughs> w sensie, <laughs> to jest takie zabawne, bo ludzie niestety w to wierzą. Mało tego, ja kiedyś, jak byłem dzieciakiem, w to wierzyłem, bo widziałem jakieś jedno nagranie od nich, taki ich największy dowód, że coś się dzieje. I ja pamiętam, że za dzieciaka na jakimś tam w telewizji, jakimś programie to oglądałem i tak wierzyłem w to, że wow, mają nagrane, jak się stół przesuwa, po czym widziałem to jakoś tam niedawno w necie i to jest nagranie typu, że stół jest tak wykadrowany, że tam 5 osób mogłoby pod nim siedzieć i go pociągnąć za nogę. W zasadzie, wiecie, to nie jest, że szeroki kadr i widać, że nikogo nie ma, tylko takie ewidentnie po prostu zmyślone. I wszystkie te sprawy zresztą, jak sobie poczytacie w necie, to tam co chwilę jacyś świadkowie wychodzą, że nie, tam wymyśliliśmy to przy butelce na zasadzie, żeby tam zarobić czy coś. Albo że wiecie, że próbowali powiedzieć, że jest opętany ten ziomek, chory psychicznie był, zabił kogoś w kłótni i odsiedział swoje, wiecie, na zasadzie takie bzdury po prostu. I oczywiście no, ja wiem, że nikt nie idzie na obecność myśląc, że to jest prawdziwa historia, ale tutaj to na faktach to jest takie <laughs> to już jest tak bardziej, już się nie da podciągnąć granicy absurdu, że to jest na faktach, nie? Także tak, no dla mnie ten film jest... Ja jestem na nie, ale on jest do obejrzenia. On jest okej, tylko po prostu on już robi zdecydowany krok od obecności 1 do Zakonnicy. Do takiego głupawego horroru, gdzie mamy mnóstwo jumpscarów, gdzie mamy po prostu wszystko jest przesadzone, niesubtelne, nieangażujące, bohaterowie są po prostu tekturowi i nudni i ode mnie dostanie 5 na 10, ponieważ no mimo wszystko jest to jakiś taki w miarę nie najgorszy horror i to jest trochę tak, gdybym nie widział tych wszystkich fatalnych horrorów, takich naprawdę fatalnych, to ten bym pewnie powiedział, że jest słaby, nie oglądajcie. Ale biorąc pod uwagę, że co roku wchodzi do kin mnóstwo horrorów, robiących to tylko jeszcze gorzej, jeszcze po prostu mniej subtelnie, jeszcze głupiej, jeszcze z gorszymi aktorami, z nie takim fajnym duetem głównym, nie? No to to jest takie pomiędzy dla mnie. To jest takie, okej, jak chcecie sobie puścić horror na wieczór, mogę się założyć, że wielu z was powie, nie, no było okej. Nie był to najlepszy horror, jaki widziałem, ale był okej. I zgadzam się. No ale powiedzmy, że po prostu wymagam od kina więcej, nie? Tak po prostu, no słuchajcie, musimy wymagać więcej, no. Bo ten cały gatunek horrorów, tych takich tanich w wyprodukowaniu cash grabów, czyli takiego po prostu... Wiecie, no to jest jak Vega robiący kolejne filmy. To jest na zasadzie, bo widzicie, jak jakiś tam Michael Bay robi Transformersy, nie? Które uważam te ostatnie za jakieś głupie filmy, których jest mnóstwo efektów, papka wizualna na ekranie. Tam przynajmniej, jeśli... Ja nie lubię tych filmów, ale no to może mniej niż to, ale tam przynajmniej muszę mu oddać jedno, że to jest jakaś wielka historia, gdzie są 300 baniek jest wrzuconych na stół, na zasadzie, że efekty specjalne tam 5000 grafików komputerowych robiło 2 lata, żeby to jakoś wyglądało, nie? Więc jakieś, ma to chociaż jakieś takie, że ktoś włożył w to pracę, nawet jeśli efekt końcowy jest debilny, bo film jest debilny. Ale tutaj, dla odmiany, mamy takie typowe, te horrorowe podejście, czyli rzucamy na stół 20 milionów, a nie 200, nie? Na zasadzie tak, ile poza tym aktorom pewnie trzeba zapłacić, jest 3 lokacje na krzyż, 2 domy, trochę rekwizytów, trochę efektów specjalnych, tam kilka scen, na zasadzie tam wiecie, że ktoś lewituje, nie?
Takie, ile to kosztuje? I rzucają to do kin na zasadzie 700 taki sam film, że wy już, jest scena i wy już wiecie, że jest ktoś zapukał i macie takie ciarki. O, co tam jest? O, nic. <laughs> Takie sceny są w tym filmie ze cztery. Jest, wiecie, to w zasadzie ja muszę jedną rzecz powiedzieć, zawsze się zastanawiam, marudzę na ten film, ale taka scena powoduje, że mam lekkie takie, o Jezu, ciarki, nie? Natomiast ja po prostu mógłbym z zamkniętymi oczami odliczyć, kiedy co się wydarzy, ale to jest chyba po prostu siła jumpscare'a, że nawet jak bardzo bym się go nie spodziewał, to takie jakieś jumpscare'owe rzeczy zawsze mi lekko wzdrygną, nie? Natomiast ja tego nie lubię, bo to nie jest prawdziwy strach, tylko to jest po prostu taka sztuczka. No to jest takie, wiecie, no nie wywołuje to we mnie prawdziwych emocji, tylko takie na zasadzie, że ktoś cię nagle capnie, takie wow, ale fajne uczucie, nie? Dobra, no w każdym razie czekam na wasze opinie. Jeśli ktoś się zastanawia, czy iść, ma ochotę obejrzeć jakiś horror, a nic innego nie ma, to ja powiem, idźcie do kina. Tak szczerze, mimo że sam marudzę, to idźcie do kina, bo ej, jest durne, ale jest okej. Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.